Uroczyście.
Obiecuję uroczyście.
Będę starał się być dobrym i uczciwym.
Będę starał się być dobrym i uczciwym.
Będę strzegł honoru
Będę strzegł honoru
i dobrego imienia swojej szkoły.
i dobrego imienia swojej szkoły.
Będę szanował swoich nauczycieli,
Będę szanował swoich nauczycieli,
przełożonych i rodziców.
przełożonych i rodziców.
Będę uczył się tego,
Będę uczył się tego,
co piękne i mądre.
co piękne i mądre.
Będę kochał i czcił
Będę kochał i czcił
swoją ojczyznę
swoją ojczyznę
i przyczynię się do jej rozwoju.
i przyczynię się do jej rozwoju.
Chcę wyrosnąć na dobrego Polaka.
Chcę wyrosnąć na dobrego Polaka.
Ślubujemy.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu. I teraz proszę pana dyrektora o dokonanie aktu pasowania.
Moi drodzy, bardzo, bardzo dawno temu król pasował najznakomitszych swych żołnierzy, zwanych rycerzami, poprzez położenie na prawym ramieniu miecza. I odtąd ten symboliczny gest wprowadzał tych młodych ludzi do ścisłej czołówki rycerskiej. W szkole oczywiście nie posługujemy się mieczem, jako że atrybutem szkoły jest ołówek czy pióro. W związku z tym będziemy w sposób uroczysty pasować Was na uczniów naszej szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na uczennicę szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na uczennicę szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na ucznia szkoły w Ochodzach. Pasuję Cię na uczennicę szkoły w Ochodzach. Pasuję.